Y, piszę do, czy, y, bardzo często jeszcze pytał go o niej, kurczę. Muszę wystartować Twitcha.
I, i jeszcze raz powtórz, przepraszam.
Muszę zrobić reset, wie czego, nie?
A, okej.
Twitch. Bo mi się zbugował po prostu. Co to?
Tam jest typ na górze. Także trzeba na to uważać.
Spokojnie.
Twoja przyszłość to kartony za osiem miliardów? Kurde, to dobry interes. Gdzie znaleźć takie kartony?
Nie
Poza tym, że pod jakimś mostem.
no, ja się po prostu denerwowałem. Atakuję koperka. No gdzie? Gdzie ty uciekasz? A nagle się boi. A czy...
Ej, no ziom. O, ładnie.
No.
Koper... Kurde, koperek to go porobił no scope'em.
No. Mamy koronę. Pamiętasz to, jak nagrałeś? E, dobra, muszę iść, dobra, bo teraz już powoli zaczyna się robić e, gorąco.
Tak. Uuu, ładnie, ładnie.
Gdzieś jeszcze?
Pawian. Chyba na ten moment nie. No, dokładnie, na O F.
Kurde, Daniel, porąbało cię. To, to, to by nie miał tego kupił. Ale to będę musiał...
O, idę.
Koperek, nareperuj może twój helikopterek, a potem lataj.
Do... Jak... Jak ja... Kto? Jak ja? Jak się nazywam naprawdę? No Peter, no. A, auto, o, kurde. I jak było?
Kurde, Daniel.
Ale to jeździsz na zewnątrz? W sumie dzisiaj ciepło było.
Ej, koperek.
<laughs> Ja! No, no i tyle. W temacie, świetnie.
Ej, ale ja się nie spodziewałem w ogóle.
Chodźcie, lecimy na medalika.
Dobra, ja się w ogóle nie spodziewałem, że kiedykolwiek z tobą zagram.
No, co tam? E, no dlaczego? Co ty?
Nie, bo myślałem... No, wiecie co się stało, bo raz go trafiłem. Czy to Freddy Fazbear?
Nie. Okej.
Oho, o cholero.
Tak, <laughs> dwanaście więcej razy nie zdałem.
Ja się mówię, ja się śpiewam muzykę Freddy Fazbear, a tu nagle Freddy Fazbear y, tutaj zniszczy sobie ścianę.
A no, był taki też ziomek dzisiaj na czacie.
No.
O cholero! Co?
Uuu.
Ja, ja myślałam, że ja...
Uhuhu, ładny no-scope, panie.
Aha, nie no. To mój pierwszy noskop takiego daleka.
Kurde.
Czaj, że ja przez przypadek nacisnąłem R dwa, no i to mi się dzieło.
O, tu są?
Przez przypadek klikam R dwa, a tu nagle wyskakuje mi noskop. Na mnie wyglądasz idealnie.
Już lepiej się nie dało.
Znasz tę muzykę?
Nie znam. Niestety.
Nie?
Ja praktycznie polskich nie słucham, wiesz? Jedynie y, słyszałem ostatnio piosenkę Hero od Kiza i mam takie ojej.
You are not me, I.
<laughs> Nie wiem, czy słyszałeś.
Ojej. Tak jak hero, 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 bang. Tak? Coś takiego?
Nie, nie, nie. Od Kizo to jest taki raper
A nie, to... to i... Aha, bo nie znam go.
polski.
A znasz takiego y, gościa, który nazywa muzyki i się nazywa Kizo? Wiesz, on nagrywał y, taksi.
No Kizo, no to właśnie o nim mówię.
A, Boże, bo mi się usłyszało y, Dino.
Nie, nie, Kizo, o nim właśnie mówię. I on nagrał teraz Hero.
Czekaj, ja się tym zajmę, ja się tym zajmę. Dobra, mówi się.
Podniósł, mamy dodatkowego fraga. Jak przyleci kolega. W sumie.
Kolega się odrodził i za chwilę umrze.
O, tam jest. Tak, spokojnie.
Przepraszam, sorry, że cię nazywam Piotrek.
E, no dobrze, spokojnie.
No i... No wiem, mój, mój kolega
Kizo, ble... Taksi, nie wiem z kim e, nagrywał Taksi, ale możliwe. A ja mówiłem o piosence Hero. H E R O. Nowa taka.